Tytuły oraz teksty pojawiające się w filmach są świetnym urozmaiceniem własnych produkcji i dlatego warto wiedzieć, jak z takich tytułów korzystać. W tym programie w bardzo prosty sposób możemy wstawiać całe plansze tytułowe, już przygotowane specjalnie dla nas, które w wielu przypadkach wyglądają całkiem nieźle. Korzystamy tutaj z menu tytuły i tekst. Jeżeli jesteśmy ustawieni na kategorie ogólne, to mamy przede wszystkim tutaj różne teksty domyślne, domyślne przewijanie w pionie oraz w poziomie. Tym zajmiemy się nieco później, a my spojrzymy teraz na te gotowe tytuły przygotowane przez twórców programu. Jest ich dość sporo, są one podzielone na różne kategorie przede wszystkim, a poza tym każdy z nich ma swoją nazwę, a więc możemy się szybko zorientować, do jakiego filmu jaki tytuł najbardziej będzie pasował. Ważne jest to, aby do filmów H D stosować szablony właśnie w wersji H D. Oczywiście możemy stosować również i pozostałe szablony, ale będą one prawdopodobnie wyglądały niezbyt dobrze. Będą one po prostu bardziej rozciągnięte i nie będzie to wyglądało poprawnie. Ponieważ my tutaj mamy film w wersji P A L, możemy przejść właśnie do standardowych szablonów i w przypadku mojego filmu wykorzystamy tę kategorię święta, wakacje i wydarzenia. Ja tutaj ściągnąłem sobie już wcześniej jeden z takich szablonów, a mianowicie właśnie ten, plaża latem. Jak widać, nie mamy tutaj tej niebieskiej wstążki, co oznacza, że szablon ten jest już pobrany i znajduje się na moim komputerze. Także i w tym przypadku te na niebiesko oznaczone elementy musimy dopiero pobrać. Prawe kliknięcie i pobieramy, klikając na pobierz teraz. Wystarczy kliknąć na jednym elemencie, a będzie pobrany właśnie cały zestaw tych szablonów. A więc plaża latem i tutaj mamy różne kategorie plansz. Tutaj jak widzimy są napisy końcowe, tutaj mamy tytuł, mamy inny rodzaj tytułu i jeżeli chcemy, to właśnie jedną z takich plansz możemy przeciągając wstawić w wybrane miejsce. Możemy wstawić je oczywiście na ścieżce wideo dwa, czy też na ścieżce wideo jeden, obojętne, w zależności w zasadzie od tego, jak chcemy wykonać ten tytuł, wstawiamy go tutaj lub tutaj. Po wstawieniu od razu otwiera się panel dopasowań, czyli możemy od razu zmieniać właśnie ten nasz tytuł. No i jak widzimy, w tym przypadku w ramce wyświetlany jest fragment naszego filmu, a pod spodem mamy tytuł, który możemy sobie łatwo zmienić. I tutaj należy pamiętać o jednej rzeczy, a mianowicie, że przede wszystkim, jeżeli będziemy chcieli użyć polskich znaków, to możemy mieć trudności z wprowadzeniem ich. Ja właśnie w tej chwili nacisnąłem prawy Alt i literkę Z, żeby uzyskać Z z kropką, ale to mi się nie udało. Żeby uzyskać polskie znaki w tym programie, często trzeba posłużyć się kombinacją klawiszy Shift i tylda. Na standardowej klawiaturze tylda znajduje się na lewo od klawisza z cyfrą jeden, a więc Shift i tylda. Puszczamy teraz tę kombinację klawiszy i naciskamy Z.
I w tym momencie zostaje wprowadzony polski znak. Niektóre czcionki niestety nie zawierają też definicji polskich znaków i wtedy te polskie znaki wyglądają nieco inaczej niż reszta znaków. Wtedy trzeba taki ciąg znaków zaznaczyć i najlepiej zmienić czcionkę na jakąś inną. A więc mamy już wstawioną planszę tytułową. W ten sam sposób możemy wstawiać inne plansze. Tutaj oczywiście możemy ją również odpowiednio przedłużyć, jeżeli chcemy, żeby trwała nieco dłużej. Możemy także do niej zastosować pojawianie się i zanikanie, czy też tylko zanikanie. Spójrzmy, możemy to zrobić, na przykład zanik wideo na końcu. I teraz może to wyglądać właśnie w ten sposób, czyli przechodzimy płynnie do filmu. Oczywiście możemy również od razu wprowadzić napisy końcowe gdzieś na końcu naszego filmu, na przykład w ten sposób. Jest to jak najbardziej możliwe. I teraz tak samo jak w przypadku planszy tytułowej zmieniamy tutaj poszczególne teksty. Jak widać, rzeczywiście tytuł ten będzie się przesuwał. Jeżeli chcemy przedłużyć ten czas przesuwania się napisów, to po prostu wydłużamy ten klip. A jeżeli chcemy, żeby napisy przelatywały szybciej, to skracamy odpowiednio ten właśnie klip. Zawsze możemy bardzo łatwo wrócić do edycji takiego tytułu poprzez dwukrotne kliknięcie na nim. Teraz edytujemy właśnie ten tytuł i na przykład możemy nieco przesunąć tekst w dół, czy też w jakieś inne miejsce. O pozostałych opcjach opowiem w kolejnym filmie dotyczącym tytułów. A teraz wstawmy jeszcze jedną planszę. Niech będzie to ta plansza, na której, jak widzimy, zajęta jest tylko dolna część ekranu. Możemy wstawić ją na przykład gdzieś w to miejsce. Spójrzmy. Ten tekst oczywiście możemy również zmienić, wprowadzając na przykład tytuł aktualnej sceny. Te wszystkie tytuły pojawiają się również w zasobniku projektu. No i oczywiście, jeżeli je stąd usuniemy, to są one również usuwane z osi czasu. Zatwierdzamy i zostały one usunięte.